Siemanko drodzy widzowie, witam was serdecznie z Unique Fight Club. Arek Wrzosek moim rozmówcą.
Witam serdecznie.
No i tym razem możemy już oficjalnie, bo wcześniej za bardzo nie mogliśmy. XTB KSW 78, Szczecin, 21 stycznia. Wiesz w ogóle skąd zmiana terminu?
To chyba jakieś takie sprawy organizacyjne, ale to było dość szybko. Dowiedzieliśmy się o zmianie terminu tak naprawdę chyba 2 dni po ogłoszeniu gali i przy, wiesz, 3 miesiącach, ja miałem w ogóle 3,5 miesiąca, jak się dowiedziałem o tej walce, to nie robi mi różnicy jeden tydzień. Na szczęście teraz się dowiedzieliśmy o tym, a nie miesiąc przed, bo to było schodki.
No i Artur Szpilka, rywalem, hitowa walka. Wziąłeś udział w hitowej walce w roku obecnym, w przyszłym już zaczynasz kolejną hitową walką w KSW. No apetyty są olbrzymie, Arek, na to starcie i też jesteś zdecydowanym faworytem. Może zacznijmy od początku. Artur Szpilka, no niby bardziej doświadczony, dwie walki w MMA. Na co musisz głównie uważać, jeśli chodzi o Artura?
No dobra, na pewno na to, żeby mnie nie trafił jakimś potężniejszym ciosem bokserskim, no bo Artur, no wiadomo, no boksersko Artur to jest top światowy i polski na pewno i myślę, że do MMA też znalazł jakiś sposób, żeby to przenieść. Na co muszę uważać? No to jest waga ciężka, no na każdy cios, który może mnie gdzieś tam szurnąć po głowie, tak jak to było widać w poprzedniej walce. No wydaje mi się, że no nie mam jakiejś takiej miękkiej tej szczęki, bo potrafię przyjąć, także no naprawdę dobrze trzeba mi obserwować, tak jak zrobił Tomek Sarara w pierwszej rundzie, w tej naszej pierwszej walce. Też na przykład w drugiej rundzie bym bardzo mocno trafił sierpem, to w ogóle gdzieś tam ten cios na mnie wrażenia nie zrobił, a był 2 razy mocniejszy niż ten w pierwszej. Także no wydaje mi się, że nie będzie tak łatwo, wiesz, <laughs> że tak powiem, jednostrzałowcem nie jestem, ale na pewno będę musiał na te Artura ręce uważać. Na szczęście są one krótsze niż moje nogi. <laughs> I myślę, że no przede wszystkim na to. No i chyba to nawet, wiesz, nie jest tajemnicą, że Artur będzie tą walkę, że będzie chciał skorzystać z teoretycznie swoich, tak na pewno gdzieś więcej osób sobie może sądzić, że większych umiejętności parterowych i będzie chciał tą walkę sprowadzić do parteru, ale ja też mam swoje w głowie, co my w tej walce, no, co szykujemy na tą walkę i no głównie myślę, że na boks, no i przede wszystkim na to, na siebie muszę uważać, żeby nie zaspać gdzieś i tyle. Ale ja jestem takiej, no nie powiem, że dobrej myśli, no bo <laughs> zawsze każdy zawodnik jest dobrej myśli przed walką, ale no raczej to, co sobie układamy na tą walkę i to, co mam w głowie, to już też się pojawiało u mnie wcześniej, we wcześniejszych walkach i ja wiem, że to wszystko wykonam i myślę, że na spokojnie.
Myślisz, że często będzie obalał Artur właśnie?
No wiesz, no nie wiem.
Sądząc po stylu, jaki tam zawsze, powiedzmy, reprezentują jego trenerzy, tak, w swoich walkach, no na pewno będą chcieli to przenieść. Artur też zdaje sobie sprawę, że stójkowo ta walka na pewno nie będzie wyglądała jak walka jego poprzednia na Fejmie, czy tak? High League, no ale w każdym razie chodzi o tą federację taką, albo z Radczenko, tutaj będzie ta stójka, nieskromnie mówiąc, będę <laughs> bardziej niebezpieczny niż jego poprzedni rywale w stójce MMA i myślę, że Artur nie będzie, a może się mylę, a może Artur szykuje coś w kickboxingu ciekawego i będzie chciał się ze mną tutaj, wiesz, iść na wymiany kickbokserskie, ale myślę, że tak, myślę, że no, ja teoretycznie w stójce powinienem więcej mieć, większy wachlarz i Artur nie będzie raczej chyba chciał iść ze mną w to. Może się mylę, ale raczej szykuję się na to, że Artur będzie chciał w parterze tą walkę toczyć.
Druga twoja walka w KSW, drugi raz jesteś faworytem i u bukmacherów, i u kibiców, i u specjalistów. Tym razem jesteś jeszcze większym faworytem niż w walce z Tomkiem Sararą. Jak się z tym czujesz? Czy to jakoś, nie wiem, nie odbierze ci trochę czujności na przykład?
Nie, to mnie tak jakoś nie robi szczególnie. Ta moja psychika i mental to już był wiele razy wystawiany na próbę i myślę, że i byłem, mało razy byłem <laughs> faworytem w walkach, ale nawet jak byłem, to nawet jeszcze lepiej walczyłem niż jak byłem faworytem, niż jak nie byłem, ale też nie spalało mnie nigdy, jak byłem underdogiem. Myślę, że to nie ma znaczenia dla mnie. Naprawdę, wydaje mi się, że po moich ostatnich walkach mało rzeczy jest w stanie mnie spalić, tak psychicznie. I ja uważam siebie za osobę, która się odpala na walkach i lepiej sobie radzi <laughs> nawet niż na treningach czasami. Nie, na pewno kursy bukmacherów nie będą na mnie robić wrażenia i oczywiście też nie lekceważę Artura, bo ktoś tak uważa, bo specjaliści MMA uważają, że mam większe szanse. W broń Boże, ja Artura nie będę lekceważył i będę go częstował tym samym, co bym częstował każdego innego zawodnika i nie będzie to na pewno nonszalancji ani braków w moich przygotowaniach.
Jak ci się podobał trailer, w którym wzięliście udział? Bo Artur się wypowiedział, mówi, że było mega, mega śmiesznie podczas nagrywania.
Tak, było śmiesznie podczas nagrywania, trwało to trochę, ale no ogólnie sam pomysł, jak to przeczytałem wcześniej, no to tak mi nie powiem, że mi się nie widział, ale tak nie potrafiłem sobie tego wyobrazić, no ale to jak to wyglądało na żywo, już w ogóle zrobienie tego, przepraszam, po zmontowaniu tego, już jak finalny efekt wyglądał, to jaja niesamowite i na planie też były jaja i było bardzo przyjazna atmosfera.
Duża grupa się znowu wybiera kibiców do Szczecina?
No tak, bardzo duża grupa. Dostałem, KSW mi zarezerwowało cały jeden duży sektor, albo nawet dwa obok siebie i do tego jeszcze bardzo duża grupa <laughs> ludzi ze Szczecina z nami przyjdzie, bo już tam się kontaktowali o bilety.
Także myślę, że tak. Myślę, że duża grupa będzie tam ze mną. Cieszę się, bo no to jest bardzo daleko, a mimo wszystko każdy tam chce być. No też ta walka jest nie taka zwykła, to nie jest taka zwykła kolejna walka jak każda poprzednia. Także może nie każda poprzednia, ale jak wiele poprzednich, to jest duża walka dla mnie i ludzie chcą tam ze mną być.
No tak każda poprzednia to właśnie nie bardzo w twoim wykonaniu ostatnio, bo to były same <laughs> spektakularne walki. Mamy w sobotę KSW, no niestety Marian wypadł, mamy Parnas versus Rajewski, kto jest twoim faworytem?
Kurde, no tak nic nie mówiąc Sebastianowi Rajewskiemu, to chyba Parnas, no bo jest naprawdę jest bardzo przekrojowy zawodnik. Nie powiem, że Sebastian Rajewski jest jednopłaszczyznowym zawodnikiem, ale to jest zawodnik, który głównie korzysta, to było widać w walce z Marianem. Tam, ja nie pamiętam, ale chyba nie, nawet on żadnej próby sprowadzenia nie wykonał przez 5 rund. A ten Parnas to będzie w stanie na spokojnie się z nim bić w stójce. No i będzie w stanie też zmieniać te płaszczyzny. No, wydaje mi się, że ten Parnas, no ale no, on też, Rajewski, Sebastian ma wiele tych walk stoczonych, czy w formułach tych uderzanych, czy nie. No i nie będzie kotletem do obicia dla niego na pewno, ale no będzie raczej większym faworytem Parnas. No.
Pudzian czy Mamed?
Ja już wcześniej mówiłem 50 na 50 mi się wydaje, naprawdę, ale to tylko z uwagi, no Pudzian to jest warunki fizyczne, siła, no i coś potrafi przez tyle lat, wiesz, tyle z walk w MMA, pokazał, że potrafi, a mamy to są no, wielkie umiejętności, też no siłę ma, nie taką jak Pudzian, dlatego ta różnica, myślę, że jakby to była ta sama kategoria wagowa, to w ogóle nie byłoby gadania, ale to jest, wiesz, to jest 20 kilo różnicy prawie, podejrzewam, i myślę, że tutaj jest 50 na 50, no 50 na 50.
Takie zdjęcie ostatnio krążyło twoje, Alistaira i Martina Lewandowskiego na jakimś spotkaniu. Czy są jakieś rozmowy, żeby Overeem dołączył do KSW? Czy jesteś jakimś jego menedżerem, czy pośrednikiem? Jak to wygląda?
Jakby był jego menadżerem, to bym już zakończył karierę sportową, podejrzewam. Lepiej bym zarobił? Nie, śmieję się. W KSW się dobrze zarabia. Bardzo. Co do tego spotkania, to wiesz, no, byliśmy na lunchu. To tyle w zasadzie, no. Alistarowi się podoba KSW od strony organizacyjnej i to już było na ten temat coś tam powiedziane. Byliśmy sobie zjeść i tyle.
No bo właśnie De Fries, jak zobaczył to zdjęcie, to gdzieś tam od razu napisał, że chciałby takiej walki, żeby prosi wręcz Martina o ten, a gdzieś tam coś się mówi, że jest na rzeczy. Jak byś widział takie starcie De Friesa z Overeemem?
No, myślę, że to była jego najcięższa walka chyba w KSW. Na pewno. No, Alistair pokazał nawet w ostatniej walce z Badrem, no To nie był przepiękny kickbokserski pojedynek, no bo taki ma styl Alistair, a Badr zawalczył tak, jak mu on pozwolił. Ale no ja widziałem go podczas przygotowań i to jest gościu, wiesz, 42 lata, tak naprawdę sportowo się tak genetycznie, też to złe słowo, no po prostu w formie jest jak 35-latek, nie? Naprawdę. Kondycyjnie, siłowo i w ogóle wszystko naraz. No a do tego poza tym, że to jest niesamowicie bardzo dobry, był zawsze bardzo dobrym kickbokserem, no to też ludzie nie wiedzą, ale on zaczynał w ogóle swoją sportową karierę, przygodę, no karierę od zapasów i raczej grappling zapasy, potem on zaczął stójkę robić i wiem to od niego i wiesz, i on przyszedł do K1 jako, on został wyzwany jako tam gwiazda już Pride, nie? Do K1. To nie było odwrotnie, dużo ludzi tak myli chyba, że on poszedł kickboxer, zrobił karierę w MMA, to było tak, wiesz, nie do końca, ale no tak, Alistair za dobry jest we wszystkich tych płaszczyznach, żeby jest za dobry i dlatego moim zdaniem ta walka dla De Friesa byłaby najcięższa dla niego. No a wiesz, on taki zawodnik jak De Fries się domaga takiej walki, no bo no w KSW no to za bardzo nie ma już z tych takich zawodników, co te parę walk w organizacji stoczyli, nie ma z kim walczyć, a do tego no Alistair robi robotę, nie? Jest samym nazwiskiem.
Radek Paczuski ogłosił powrót, pewnie za bardzo nie możesz powiedzieć, ale to będzie srogi powrót chyba, co?
Dla kogo zależy? Dla przeciwnika jego. Tak, dla jego przeciwnika może być srogi Radka powrót, znaczy powrót, no nie powrót żaden, bo Radek walczył wtedy w sierpniu, to wiesz.
No tak.
No Radek, ja wiem już gdzie i kiedy i z kim on zawalczy i on też już wie i myślę, że to będzie w najbliższym czasie ogłoszone i Radek jest mega zmotywowany, zadowolony i moim zdaniem będzie faworytem tej walki i widzę go na sparingach z zawodnikami pełną gębą MMA i widzę go tutaj, co robi. Nie, no Radek jest, KSW nie jest gotowy na Radka jeszcze, myślę. <laughs>
Na sam koniec, Arek, już na większość pytań wspierających odpowiedzieliśmy w międzyczasie, ale jest takie pytanie, czy na linii Wrzosek-Sarara jest neutralnie po ostatnich wypowiedziach, czy jednak jest trochę złej krwi?
Nie ma żadnej, nie wiem, nie ma żadnej.
Ile występów twoich zobaczymy w 2023?
Życzyłbym sobie, ja wiem o dwóch, życzyłbym sobie trzech, jak jeszcze da radę, no ale dwa na pewno. No. Chociaż nie wiem, czy na tym etapie trzy w roku to nie będzie za dużo, no bo wiesz, trochę to, że masz przygotowanie do walki, to trochę rozbija naukę, no bo wiesz, tutaj zaraz trzeba odpuścić robienie tego i tamtego, żeby zrobić formę, bo walka jest 2 miesiące, coś. Ale no myślę, że jak wiesz, pierwszą walkę stoczę w styczniu, to na spokojnie można 3 zmieścić w ciągu roku z wakacjami i z odpoczynkiem i z chodzeniem, wiesz, do McDonalda i z trenowaniem ciężkim. Także na spokojnie myślę, że 3 mogę zrobić. Na pewno zawalczę 2 razy i jak zdrówko pozwoli, ale no myślę, że 3 też spokojnie do zrobienia i też bym chciał 3 z walki zrobić.
Czy masz jakiś wymarzony pomysł na skończenie walki ze szpilką? Na przykład high kick albo inny spektakularny sposób? Ostatnie pytanie od Fatkata.
Szczerze, naprawdę, wymarzonym sposobem byłoby poddanie. Poddanie. Natomiast też, wiesz, Artura posadzić ręką to by było dla mnie coś. Gdzieś go trafić i też potrafię. No ale chyba wiadomo, jak to się skończy.
Także co, drodzy widzowie, Arek Wrzosek, 21 styczeń, nowa data KSW XTB, ksw 78 w Szczecinie. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas.
Dziękuję serdecznie.